Part dwa drwala.
Ja jestem już zachwycona.
Trzy rodzaje drwali. Kurczak.
Ostry.
Z żurawiną.
Na razie w ogóle nie jest ostry.
What?
Ja jestem zawiedziona.
What?
Zero ostrości. No drwal, najlepsza kanapka.
Bipolar. Nie ma drugiej takiej jak ona.
osiem na dziesięć.
Smakuje tak samo jak ten poprzedni. Żurawiny tu jest tak, wiecie, tak symbolicznie. siedem na dziesięć.
Ja jestem wielkim fanem drwala. W tym roku po raz pierwszy powiem,
I'm proud of you, you know that.
że ten drwal jest lepszy niż rok temu.
I hope you do.
Ja jestem zawiedziona. To nie jest ostre.
What?
W sensie myślę, że każdy z was by to zjadł i by totalnie nic nie poczuł.
Bro, what are you talking about, man?
Dobra.
Burger jest ostry.
Dla mnie to jest za, za, za mocne.
That's what she said.
Zosia jeszcze przeżywa tego.
You need to get back on top.
You are making this harder than it has to be.
Miałam nadzieję, że z kurczakiem będzie top of the top.
Wow!
Ale jednak jest down of the down. Uznaję, że z żurawiną jest chyba najlepszy.
osiem na dziesięć.
Najlepszy drwal. Klasyczny jest za suchy, z żurawiną jest taki za słodki, a ten top. <laughs> Nie za słodkie.